Dobra. Kurde!
Oj, oj, oj.
No kurde, bo w OBS-ie przechwytywanie naprawiałam, no. Tam sobie w rogu, żeby mnie nikt nie zabił, no. Za frajerzy.
Mnie też zabił. Bloody. Mnie zabił, niestety.
Nie robię tasków za karę. Jakie są piosenki Adele? Sama na jakie mogę spróbować, ale nie wyjdzie.
I heard that you settled down, that you found a girl and you married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why you so shy? And like you to hold back, hide from the light. I hate to turn up out on the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I hope you see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I found someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case. Is it the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old? It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song.
Runda jest?
Nie, no nie. A, i ja przeżyłam.
Na środeczku. Nie wiem, czy widzieliście. Wpatka stała na awku, wpatka nie uczestniczy w grze.
Ja jestem, już jestem.
No już jesteś, no ale mimo wszystko pilnowałem wpadki. Okej, nikt tutaj nie biegał, więc pobiegłem, moi drodzy, na O2 i w tym momencie eybi uciekał, odwrócił się, zobaczył, że ja nabiegam, zgłosiłem ciało i zaczął pierwszy się drzeć, żeby być czyściutkim.
Było dokładnie odwrotnie. Wiesz co, mam bardzo prosty argument.
Poza tym pragnę zaznaczyć, no.
Biegłem przed Shieldsy i widziałem Puzonika. Puzonik może potwierdzić, że był na Shieldsach.
Puzonik?
Tak.
Tak, był na Shieldsach.
No to co to zmienia, że był na Shieldsach, skoro teraz
No, to zmienia, że biegłem dopiero do O2 i to było bardzo całkiem niedawno.
Nie miało sensu, żeby eybi zabijał, wiedząc, że dwie osoby go
No właśnie.
Dobieg.
widziały.
No okej, no mimo wszystko jednak wcześniej mnie widział na środku.
Dobrze, Karigoda, jak w następnej rundzie padną dwa kile, sam zwołtuję i biegam. Teraz
Czyli jednak. Karigoda ma taką zasadę, zawsze zabijać na oczach innych.
On lubi mieć publikę.
Nie, no dobra, mimo wszystko okej, głosujcie, głosujcie, ale jednocześnie głosujcie na Eybiego później.
No, głosujcie
Nie, no eybi nie mógł, był ze mną.
No mógł, po prostu zabił przed sekundą.
Mistrzem i ten, jak to się nazywa, insynuacji. No, eybi wygląda na takiego, co mógłby przechytrzyć wszystkich.
Ja tylko udawałam awka.
O, to się wyjaśniło.
Tak naprawdę nic nie widziałam, ale chciałam przestraszyć.
O nie.
Ale chciała widzieć.
Let me photograph you in the light in case is it the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. Coś tam restless.
No, śpiewałam, ale kurde, znowu się gra zaczęła. Bo się zdarzyło tak, że dwie rundy z rzędu umarłam pierwsza, czy pod rząd, nigdy nie wiem, jak się mówi. Ja nie mam nic z tej strony, Mitrix tam pobiegł. Więc grałam sobie. To jest najlepsza piosenka Adele, by the way, też mi się tak wydaje. No reakt.
Let me photograph you in this light in case is it the last time that we might be exactly like we were before we realized.
Co mandzio robi na streamie w ogóle teraz, skoro sobie poszedł? Mitrix nie sprawdza. Puzonik. Norek. Ja mam bąs.
Nie no, Noirak mnie raczej dziabnął już. AB.
Dobrze.
No, moi drodzy. Znalazłem ciało.
Jedna osoba padła.
No nieźle.
Lilith. Gdzie znalazłeś ciało?
No,
Zostały mi dwie osoby.
Znalazłem ciało w adminie.
Adminie, okej. No, wydaje mi się, że tak. Noirak na pewno jest czysty, bo w O2 jak zgasły światła, normalnie robił questa.
Noirak, Puzonik, wpadka są czyści jak łza.
Długa, długa runda była, długa runda była.
No długa runda, ale zabiłby mnie wtedy w O2 Noirak, jakby chciał, więc...
Ale uwaga.
Jeszcze raz, Puzonik i kto jest czysty, wpadka?
Po drodze nie widzi.
Wpadka, Noirak są czyści.
No.
Dzięki.
AB, a ktoś widział AB'ego? Czy on może wyskoczył z wenta i teraz wbiegł do weaponsów?
Dlaczego w sumie uważasz, że oni wszyscy są czyści?
Nie, przebiegłem normalnie.
A skąd przybiegłeś do weaponsów, AB?
Skąd przybiegłem? Od Shieldsów. Normalnie biegłem od Bladiego, obok nawigacji, bo widział.
To mógł, bo ja pilnowałem całą kafeterię i nikt nie. nikogo nie
Bloody, a ty biegłeś jak?
Ja teraz jestem w nawigacji.
No ty biegłeś do nawigacji.
No, był w nawigacji, przebiegałem normalnie.
No, przebiegałeś.
Bloody siedział na questie i patrzył. To jestem w stanie potwierdzić.
Siedziałem teraz w nawigacji i patrzyłem się, widziałem AB'ego, jak przychodzi.
No, no nieźle.
Od Shieldsów.
Ja wam powiem, że się zmachałem tym bieganiem i za chwilę kończę zadania.
No. No nieźle, no to dobrze ci
Więc
Nie wiem czemu,
idzie, Noir.
Znaczy ja mam najwięcej questów, bo ja pilnowałem Puzonika, wpadki i Neurachta.
ale- No właśnie taki kurczę
Dzięki za
Ale cały czas ich pilnowałeś?
mitrix wydaje mi się trochę podejrzany.
Cały czas biegałem.
Ale no, zmieniałem go często.
No ja też. Mitrix łaził ze mną.
To prawda, deptał mi po piętach.
Ja Lilith ostatnio widziałem chyba w
Całą czwórkę śledziłem.
No tak, ale dlaczego teraz uważasz, że oni wszyscy są czyści?
elektryku. Koło elektryka ją widziałem.
W sensie...
No bo nie mieli kiedy zabić, absolutnie nie mieli kiedy.
No ale cały czas na wszystkich patrzyłeś?
Ja głosuję tak, jak mi rozsądek podpowiada.
Wszystkich patrzyłem.
Nie, no wydaje mi się...
Ja nie mam pojęcia.
No ja według moich tutaj rozmyślań. Aha!
Ejbi, czy dałeś na samego siebie? <laughs>
Ja strzelałem.
Nie. Czemu miałbym nas...
Ja dałam na AB'ego.
Aha!
No nieźle. Zasada wpadki.
<laughs> Tak.
<laughs> Jak masz okazję zagłosować na Eybiego, zagłosuj.
Tak.
Aha.
Proste. Nie tu. Baldii ma ochotę mnie dziabnąć. Na szczęście Noirak stąd wyszedł. No i gaśnie światło i rip.
Jeden electrical, dwa admin, dwa storage. Jeden przeskoczył.
Ale żeby tak Noirak to zabijać.
Ale no jak został?
A, co tam szczurze niebieski? Za często masz tego impostora, co?
Ty chyba pijany jesteś teraz. Poszedłem dokończyć zadanie do nawigacji.
Ale my chyba cię widzieliśmy we dwójkę, Bladeusz.
No, na początku widzieliście mnie, jak było zgaszone światło, a potem pobiegłem w stronę nawigacji.
Dołem, tam gdzie jest kanister, dołem biegłeś. Nie,
A ja nie widzę, jak jest zgaszone.
No ja też nie widzę.
Gdzie znalazłeś na gorącym uczynku?
Przy kanistrze. A
Dobrze, tam były dwie osoby.
Puzonik wybiegał
Bo naprawiałem światła.
A gdzie teraz jesteś, Bloody?
Jedna osoba w storage'u. Nie storage'u, tylko w kamerowni.
Teraz jestem w nawigacji, bo poszedłem dokończyć zadanie.
Jesteś w nawigacji, nie ma szans, że jesteś w nawigacji, byłem przed sekundą na kamerach, nie było cię w nawigacji.
O, to prawda, eybi był na kamerach, bo ja sprawdzałam.
Blady biegł pod skrzynkami.
Nie możesz być w nawigacji, bo byś się pojawił na tym, na adminie, a ja patrzę na admin. Nie było nikogo w nawigacji.
Nie spodziewałeś się, że tak szybko została naprawiona elektryka.
<clears throat> Nie, to tak, generalnie, nie, tak nie o to chodzi. Generalnie było już ciężko rozegrać to, bo
Karigoda wyleciał w pierwszej rundzie.
Karigoda wyleciał w pierwszej rundzie, po drugi raz pod rząd, oczywiście.
Nie.
Problem był taki, że naprawdę ja się z wpadką.
Nie. W poprzedniej grze wyleciałem w drugiej rundzie, pragnę zaznaczyć.
No i a druga sprawa, że musiałem się pozbyć kogoś, kto jest taki jakby potwierdzony, co nie?
Tak, ja ich strasznie dużo mijałem.
No i to ja potwierdzałem.
A nie, A szczerze mówiąc, Mitrix tak trochę no nic.
Ej, ale eybi, obczajasz? Zobaczyłem Blakiego, biegnę w lewo, biegnę w prawo, sprawdzam wszystkie strony, mówię, teraz się uda, niech chuj przybiega z pleców.
Tak musiało się wydarzyć.
No niestety.
Nie, ale najlepiej biegać i zabijać, bo wtedy czasem ludzie...
Tak, tak robiłem w poprzedniej, jakoś <laughs> zabiłem dwóch, a miałem typa na plecach.
Ja tak robiłem non-stop i poszło na guzika na przykład.
No nic dziwnego.
Co robimy teraz? Idziemy? Się rozchodzimy?
Ale jakbyś